Hi, hi, hi there, my little droogies.
Stanley Kubrick to reżyser, który tworzy w swoich filmach wręcz skrajną atmosferę niepokoju. Oglądając jego dzieła niemal namacalnie czujemy, że każda scena jest specyficzna, wypełniona klimatem tajemnicy i ciągłego narastającego napięcia. W jaki sposób osiągnięto taki efekt? Jakich operatorskich technik użyto, aby zaprezentować światy żywcem wyjęte ze snu? W celu zbudowania atmosfery napięcia Kubrick używał kilku bardzo istotnych zabiegów. Pierwszym z nich, który stanowi podstawę wizualną niemal każdego dzieła reżysera, jest ogólna symetria świata, a będąc bardziej szczegółowym tak zwana jednopunktowa perspektywa, która nie zawsze musi mieć coś wspólnego z symetrią, chociaż często ma. Wyobraźcie sobie w obrębie kadru linie, które tworzą perspektywę. Gdy przyciągniemy te linie, to zauważymy, że spotykają się w jednym punkcie, całkowicie prowadząc w jego kierunku naszą uwagę. A teraz, wiedząc to wszystko, popatrzcie na te kadry. Co to wszystko w zasadzie oznacza? Nagromadzenie jednopunktowej perspektywy podświadomie powoduje u widzów pewnego rodzaju niepokój. Mamy wrażenie, że patrzymy na świat przez dziwną soczewkę. Przez to, że nasza uwaga jest cały czas koncentrowana w jednym punkcie, wnikamy w kinowy obraz i przeżywamy go w specyficzny sposób. Pokazanie wydarzeń z takiej perspektywy wzmacnia ich wydźwięk. W Lśnieniu nagromadzenie tych ujęć demonizuje hotel. Powoduje, że każdy korytarz jest na swój sposób przerażający, a sceny z maniakalnym Jackiem mają bardziej psychodeliczny wydźwięk. W Odysei Kosmicznej wzmacniają atmosferę tajemnicy i czegoś takiego niezbadanego. W Mechanicznej Pomarańczy pomagają stworzyć klimat odrealnionego świata. W Full Metal Jacket na terenie wojskowego obozu cały czas czujemy, że zaraz stanie się coś złego. Gdyby tego typu ujęcia pojawiały się tylko sporadycznie, to nasz umysł przetrawiłby je bez większych problemów. Ale Kubrick w ten sposób tworzy obraz całych filmów.
You are nothing but unorganized, grabastic pieces of amphibian shit.
Drugim ważnym elementem wpływającym na klimat filmów Kubricka jest płynąca, niemal wzięta ze snu atmosfera. Osiągnięte jest to takimi chwytami jak bardzo szerokie obiektywy, długie ujęcia, rzadko cięte wydłużające się sceny oraz nagromadzenie jazd kamery prowadzących aktorów. Kubrick uwielbia prowadzić kamerą swych bohaterów. Szczególne nagromadzenie takich ujęć znajdziemy w Lśnieniu. Dzięki temu jeszcze bardziej wzmacniana jest rola hotelu jako istoty. Korytarze cały czas przewijają się w kadrze, długie pomieszczenia zwracają na siebie uwagę, a klaustrofobiczny klimat narasta. Połączenie jednopunktowej perspektywy, jazdy kamery i świetnej gry aktorskiej wywołuje niesamowicie porażający efekt.
Jazdy kamery pojawiają się też oczywiście w innych filmach Kubricka: Mechanicznej Pomarańczy, Full Metal Jacket, Barry Lyndon czy klasyczne już ujęcie z Odysei Kosmicznej. Ciągłe łączenie jazdy kamery wraz z jednopunktową perspektywą ujęć wywołuje pełne napięcia emocje. Jazdy kamery są w pewien sposób uzupełnieniem bardzo długich i rzadko ciętych ujęć. Kubrick pozwala swoim scenom płynąć i trwać, nawet jeśli z pozoru nic się w nich ciekawego nie dzieje. Wzmacnia to u widzów wrażenie dyskomfortu i ciągłego napięcia. Popatrzcie. Tutaj mamy słynną scenę z filmu Barry Lyndon. Wystarczyłoby tak naprawdę kilka sekund, żeby widz zapoznał się z tą sytuacją, ale ujęcie jest mimo wszystko przedłużane. Cała gra trwa kilka minut i jest przecinana długimi ujęciami na spoglądających na siebie bohaterów. W normalnie prowadzonym filmie fabuła dawno ruszyłaby do przodu, ale tutaj jesteśmy cały czas trzymani w scenie. Ruchy bohaterów również są powolne, stateczne, w rytm montażu. Im dłużej trwa scena, tym większe jest napięcie u widza. Całość zwieńczona jest niezwykle wolnym zbliżeniem się do siebie bohaterów i pocałunkiem. Bardzo podobnie cięta jest ta scena z Odysei Kosmicznej.
Stop.
Przedstawia ona wyłączenie Hala. Cała scena trwa kilka minut. Wszystko tutaj wolno płynie.
Stop.
Cięcia bardzo oszczędne, powolna droga astronauty, w ogóle nie przyspieszona w montażu.
Will you?
Do tego jednostajny, miarowy oddech.
Stop, Dave.
Bardzo spokojny głos Hala. Niezwykle wolne wysuwanie elementów elektroniki.
Will you stop, Dave?
Niemalże cała Odyseja Kosmiczna jest montowana dokładnie w taki sposób.
Stop, Dave.
Sceny są bardzo długie, nie ma w nich skrótów montażowych. Powoduje to wszystko, że świat jeszcze bardziej wydaje się odrealniony. W Lśnieniu długie sceny wzmacniają element psychozy, strachu i dramaturgii.
I'm your friend.
Jedna z pierwszych scen filmu przedstawia całą rodzinę w samochodzie. Zwróćcie uwagę, że jest pokazana z jednego ujęcia, co wzmacnia dziwny dyskomfort. Coś jak dłuższa, niekomfortowa cisza w trakcie rozmowy, nawet mimo że rozmowa faktycznie trwa.
To resort to cannibalism in order to stay alive.
Tutaj mamy długą wymianę zdań między Jackiem a Gradym.
Thank you, sir. Thank you.
Dla Lśnienia ma ona równie istotne znaczenie, co scena wyłączenia Hala z Odysei Kosmicznej. Zwróćcie uwagę, że te dwie sceny mają ze sobą wiele wspólnego. Tutaj też mamy wolny, nieśpieszący się montaż, wszystko dzieje się w swoim tempie, bardzo powoli. Im dłużej trwa scena, tym większy czujemy dyskomfort.
What do they call you around here, Jeevesy?
Podobnie rozmowy są prowadzone w Mechanicznej Pomarańczy. Na przykład tutaj widzimy cały dialog z jednego nieruchomego kadru. Tak samo tutaj, i tutaj, i tutaj. Wszystkie te sceny ciągną się. Normalnie byłyby prezentowane kontrplany, różne ujęcia, ale tutaj ogrywane są stabilnie, z jednego punktu, bez szybszego montażu. Takie pokazywanie akcji wzmacnia dyskomfort i chłód przedstawianego świata. Widz czuje się niczym bierny obserwator. Mimo że często mamy do czynienia ze spaczonymi, patologicznymi wydarzeniami, to nic nie możemy na nie poradzić, jedynie je obserwować.
What a glorious feeling.
Niczym wyjętą ze snu estetykę pozwalają tworzyć również bardzo szerokie obiektywy. Kubrick używa ich nagminnie. Są na tyle szerokie, że przy krańcach kadrów zniekształcają świat w charakterystyczny sposób. Używane są praktycznie w każdym filmie z nagromadzeniem w Mechanicznej Pomarańczy. Ostatnim z elementów, nazwijmy to kubrickowskiej dramaturgii, jest charakterystyczne pokazywanie bohaterów. Z jednej strony często widzimy ich ukazanych pod bardzo agresywnym kątem, nawet całkowicie od dołu, co wywiera niesamowite wrażenie. Popatrzcie na przykład na to ujęcie. I na to.
Wendy, listen. Let me out of here and I'll forget the whole goddamn thing.
Właściwie <laughs> nic dodawać nie muszę. Co więcej, Kubrick bardzo często ukazuje bohaterów w taki sposób. Kamera przed aktorem, wzrok postaci biegnie w kierunku kamery, ale nie bezpośrednio na obiektyw. Nie wiem jak wy, ale ja tych typów raczej bym nie chciał spotkać. Kubrick w genialny sposób łączy kilka świetnie współgrających ze sobą elementów, a wszystko po to, aby tworzyć charakterystyczną atmosferę ciągłego napięcia, tajemnicy, szaleństwa. Jednopunktowa perspektywa, długie ujęcia, jazda kamery, szerokie obiektywy, agresywne pokazywanie bohaterów i powolny montaż. Powoduje to, że filmy Kubricka są niepowtarzalne. Dodatkowo w wyśmienity sposób ujarzmia technologię. W Lśnieniu jako jeden z pierwszych użył Steadicamu z samym Garrettem Brownem za kamerą. W Odysei Kosmicznej zastosował przednią projekcję i zbudował gigantyczne studio. W filmie Barry Lyndon użył obiektywów z NASA, aby oświetlić scenę tylko świeczkami. Na dokładkę ogromne znaczenie zawsze odgrywa ścieżka dźwiękowa, o której w zasadzie można by zrobić osobny materiał. Wszystko to powoduje, że dzieła Stanleya Kubricka są autentycznie niezapomniane.